Dzień dobry, dzień dobry. Tak pozdrawiam bardzo serdecznie, kłaniam się niziutko, kochani, 5 rano. A ja was zapraszam na gimnastykę. A gdzie jestem? W Kudowie Zdroju. Witajcie. Z pokoju, przepraszam, z balkonu hotelowego w Kudowie Zdroju. I tak, no ten widok niesamowity. W nocy była pełnia. A, szczyt pełni był w sobotę. Ale posłuchajcie, no przepiękny widok, przepięknie oświetlone miasto. No jestem zauroczona Kudową Zdroju. Kochani, w ramach tego zauroczenia ćwiczymy, nie dajemy się i łapeczki do góry. Ja jeszcze cicho będę mówić, bo tu przecież po sąsiedzku ludzie śpią. A jeszcze przecież mamy ciszę nocną. Ja sobie tak tutaj dywanik położyłam. Posłuchajcie, jest zimne, po prostu płytki są dzisiaj rano lodowate. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, o, przelatujące wrony. To jest to, że człowiek jest na czwartym piętrze i na czwartym piętrze wrony sobie po prostu przelatują. Cztery. Pokoik, no hotel taki luksusowy. Tak, wszystko w pokoju, łącznie z klimatyzacją. Także wczoraj było ciepło, to klimaśmy włączyli, pokój się elegancko wychłodził. A teraz jest taka rzeźkość poranka. O. O. Uff. Tak. I tak. I jeszcze chwilunia. Ja dzisiaj, kochani, bez zegarka, na wyczucie. <laughs> Godzina, która jest szczęśliwa. <laughs> Dobra. Teraz posłuchajcie, robimy skłon. To jest takie ćwiczenie, które normalnie klękamy do tego i na taborecie, na krześle robimy. A tutaj no będę, posłuchajcie, przy barierce robić. To jest na przykład tak, gdy siedzimy długo w jakiejś takiej pozycji, czy przy komputerze, czy przy maszynie do szycia, czy coś takiego robimy, że siedzimy, jesteśmy tak pochyleni. No to prostujemy te nasze kręgosłupy. Że uwaga. <clears throat> Ja przepraszam, że się odwrócę. Posłuchajcie, także robimy skłon, tak żeby była głowa poniżej rąk. Raz, dwa, trzy, cztery. I wyprost. Raz, dwa, trzy, cztery. To możecie zrobić też tak, jak robimy. Już nieraz robiliśmy na... Po prostu można klęknąć przy kanapie, przy taborecie, przy krześle. O. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery.
Raz, dwa, trzy, cztery. I mogę powiedzieć nie bez kozery. Wdycham świeże górskie powietrze. <laughs> Raz, dwa, trzy, cztery. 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 Na koniec filmiku wrzucę kilka zdjęć z parku tutaj zdrojowego. Tak wieczorkiem zrobiliśmy taki mały rekonesans. I jest przepiękny zachód słońca. Przepiękny. Posłuchajcie, to jest po 21. To są takie chwile, chwile. O, buczy klima. Raz, dwa, trzy, cztery. O. Raz, dwa, trzy, cztery. O. Raz, dwa, trzy, cztery. O. Ok, teraz będziemy robić skłony do ziemi. Ręce do góry, kochani. Basieńko, dzień dobry. O. Witam Kościan, witam Szczecin, witam Słupsk. Marcinie, dzień dobry. I skłon. Raz, dwa, trzy, cztery. Ręce do góry. I skłon. Raz, dwa, trzy, cztery. Taki, wiecie, skłon z pogłębieniem. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, raz, dwa, trzy, cztery. O. Raz, dwa, trzy, cztery. O. Raz, dwa, trzy, cztery. Wczoraj widzieliście filmik, taki szorcik krótki z tym domem na chata na głowie. No też miał ktoś pomysł. 3, 4. Wybieraliśmy się jeszcze wczoraj na Śnieżkę. Dzisiaj troszeczkę plany się zmieniły. Zwiedzamy Kudowę Zdrój, a nie planowaliśmy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Ale powiem wam, że jednak ta Kudowa Zdrój jest jako uzdrowisko. Jestem zauroczona. Zwiedzaliśmy Karlowe Wary, to w Czechy. Mariańskie Łaźnie, znam Nałęczów. W Iwoniczu Zdroju też byliśmy, ale Kudowa Zdrój, no niestety. Kładzie wszystkich na łopatki.
O, no Karlowe Wary może mają więcej budynków, ale tu to jest taki rozmach. Ten park, no wow, po prostu wow. No i co jest najważniejsze? Najważniejsze, nasza polska Kudowa. I ramionami. I kręcimy ramionkami. O, ręce na dół, wyciągnięte. Uff, ale słuchajcie, jest takie świeże, zimne powietrze jest czuć, zimne. O, o, o. Ten Dolny Śląsk nasz polski jest po prostu urokliwy. I słońce, o, pokażę wam, zobaczcie, jak słońce właśnie wstaje tam zza góry. Już powoli pierwsze promienie wchodzą. I zobaczcie, jak tu jest, no zobaczcie, jakże jest przepięknie. Tu pozdrawiamy z czwartego piętra, z tego hotelu Kudowa. Hotel Kudowa, tak. A tam w oddali jest napis, tak widać duży. Hotel Gwarek. I mnóstwo tych kamienic, takich tak jak tutaj są te domy. O, już zobaczcie, już wzeszło. Już to była ta chwila, gdzie promienie słońca na mnie tutaj świecą. Ale to jest, no to, i to jest, posłuchajcie, to jest po prostu przepiękne. Dobrze, i teraz tak. Ja tutaj trochę przesunę te krzesło, bo tu na balkonie, posłuchajcie, jest tak, są dwa krzesełka, stolik, także kawusie rano będziemy pić tutaj. Okej, dobra. I teraz tak, kochani. Ręce wyciągnięte w promieniach słońca wschodzącego. I raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Ale zobaczcie, jak zaczęliśmy przed wschodem słońca i pokazałam, że za chwilę wejdzie i weszło na naszych oczach. Wzeszło. Zza góry pojawiło. I znowu piękny dzień się zaczął. I te wszystkie strachy nocy, te problemy dnia codziennego i nie tylko codziennego, słuchajcie, poszły precz.
O. No dobrze. To teraz zrobimy tak. Kładziemy, o, mam możliwość, kolanko, o, takie zgięte, zobaczcie, zgięte na balustradzie. I będziemy się przyciągać. O. Bożenko, dzień dobry. Bogusia, witaj. <laughs> Jak tam twój rowerek, Bogusiu? O. Takie miasteczko zadbane. A kochani, ile wszystkiego, ile lodów, punktów z lodami. Restauracja na restauracji. Także takich, co tutaj można przekąsić mnóstwo. No widać, że są ludzie, no bo ktoś to zjada. Dobra, zmiana nogi. Ja też zmienię stronę. Jeszcze wam taką ciekawostkę powiem, bo byliśmy rano przy samochodzie na parkingu i tak patrzymy, taki jakiś kot przeszedł? Nie, kochani, łasica. Chyba ją dokarmiają, nie boi się ludzi. No ja nie widziałam z bliska takiej łasicy. No tak, 4 rano dla niej to fajna pora jeszcze, nie? Okej, kochani. Dzisiaj to tak, wiecie, urlopowo, weekendowo. To co zrobimy? Ja zrobię teraz te przysiady i będę się przytrzymywać barierki. Uwaga. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. To tak trochę jak w balecie, nie? 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Dobrze, wystarczy. I co nam jeszcze zostało? Jeszcze zrobimy otwieranie miednicy. Raz, dwa, trzy, cztery. Kolano do góry, kolano na bok i na dół. Do góry, na bok i na dół. Do góry, na bok i na dół. Tak trzeba, kochani, czasem wyjechać z domu. Bliżej, dalej, żeby zmienić tę energię, wyjść z tych energii takich naszych domowych, a one są też przecież różne, ale codzienne są, żeby po prostu troszeczkę odsapnąć. O, gołębie z rana tutaj. Uchu, uchu. I wczoraj w Parku Zdrojowym wieczorem inne ptaki śpiewały niż tam u nas. No inne głosy było słychać. Okej, kochani. I co jeszcze zrobimy? Takie może ostatnie ćwiczenie, bo to posłuchajcie, takie ćwiczenie dzisiaj wyjazdowe. I jeszcze ręce. Raz, dwa, trzy, cztery. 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 Raz, dwa, cztery.
No, to ta czwórka mi nie wychodzi. Raz, dwa, trzy, cztery. A może zrobimy na 3 i z powrotem. Raz, dwa, trzy i cztery. Raz, dwa, trzy i cztery. Nie, tak było. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy i cztery. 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 Ok, kochani. Jeszcze troszeczkę wyluzujemy nasze ciało. Już tak na koniec naszych ćwiczeń. Maleńki ten balkonik, przyzwyczajona jestem do dużego. No tutaj nie machnę, bo wysoko. Ale jeszcze o, oprę się. I jeszcze ramionkami. Taki ruch zrobimy już w oparciu o ścianę. Gdy jesteśmy oparci o ścianę, to luzujący. Dziękuję Wam bardzo za poranną gimnastykę, a Wy oczywiście, jak będzie Wam pasować, zrobicie to rano, czy wieczorem, czy w południe, czy teraz razem ze mną, jak tylko. I zapraszam Was na poranną kawusię. Dzisiaj na balkonie. Serdecznie pozdrawiam. Do zobaczenia. Do jutra. Do jutra.